Anna Kowalska od zawsze uważała się za osobę pragmatyczną. Pracowała jako główna analityk finansowa w prestiżowym globalnym funduszu inwestycyjnym, mieszczącym się w samym sercu stolicy. Jej życie było uporządkowane, zaplanowane i naznaczone pewnością. Każdego ranka, ubrana w nienaganny garnitur, wchodziła do lśniącego wieżowca, czując się częścią czegoś wielkiego, choć odległego od codziennych trosk zwykłych ludzi. Wierzyła w liczby, wykresy i stabilność. Ludzkie historie, te chaotyczne i nieprzewidywalne, były poza jej schematem. Pewnego deszczowego popołudnia, gdy wychodziła z biura, spiesząc na spotkanie, zauważyła go. Siedział skulony na mokrych schodach bocznego wejścia do budynku. Był to chłopiec, nie starszy niż 8 lat, ubrany w zbyt duże, podarte ubrania. Deszcz spływał mu po przetłuszczonych włosach, a w jego oczach malował się strach i niewypowiedziany głód. Anna poczuła ukłucie w sercu, obce i niepokojące. Zwykle ignorowała takie widoki, uznając je za problem, którym powinny zajmować się odpowiednie służby. Ale tym razem coś było inaczej. Może to te wielkie, ciemne oczy, które wydawały się patrzeć prosto w jej duszę. Spojrzała na zegarek. Spóźni się. Ale chłopiec drżał. Hej, wszystko w porządku? Zapytała, a jej głos, zwykle pewny i opanowany, zabrzmiał nieco chłodniej, niż zamierzała. Chłopiec podniósł głowę. Jego wargi były sine. Nie odpowiedział. Jesteś głodny, kontynuowała Anna, wyciągając z torebki batonik energetyczny, który zawsze nosiła na wypadek nagłej potrzeby. Nigdy wcześniej nie dzieliła się nim z kimś obcym. Kamil, bo tak miał na imię, wyciągnął drżącą rękę i chwycił batonik, jakby bał się, że zaraz zniknie. Patrzył na niego, a potem na Annę, z wyraźnym pytaniem w oczach. Jedz, powiedziała cicho Anna. Chłopiec rozwinął opakowanie i zaczął łapczywie jeść, jakby nie jadł od dni. Jego widok ściskał jej gardło. Zwykle po prostu BY poszła dalej. Ale widok chłopca jedzącego batonik z taką desperacją obudził w niej coś, czego nie rozumiała. Zobaczyła, że na dłoni ma brudną, zabliźnioną ranę. Co ci się stało w rękę? Zapytała, klękając obok niego. Kamil wzdrygnął się, próbując ukryć dłoń. Nic, szepnął, a jego głos był zaledwie szeptem. Anna poczuła falę złości. Na ten świat, na system, który pozwalał, by takie dzieci żyły na ulicy. Wyjęła z torebki małą buteleczkę płynu dezynfekującego do rąk i plastry, które trzymała na wypadek małych skaleczeń w biurze.
To będzie szczypać, ale musimy to wyczyścić, żeby nie doszło do zakażenia, powiedziała delikatnie, chwytając jego małą dłoń. Kamil skulił się, ale nie protestował. Kiedy Anna przemyła ranę, a potem zakleiła ją plastrem z uśmiechniętą buzią, chłopiec patrzył na nią z niedowierzaniem. Takiej delikatności nie zaznał od dawna. Minęło kilkanaście minut. Anna była spóźniona na spotkanie, ale nie potrafiła odejść. Masz gdzie pójść? Zapytała. Kamil pokręcił głową. Mieszkam z ciocią. Ale dzisiaj nie mogę, jego głos załamał się. Anna miała wrażenie, że słyszy bicie własnego serca. Spojrzała na niego raz jeszcze. W jej głowie toczyła się walka między rozsądkiem a nowo odkrytą empatią. Rozsądek mówił, zadzwoń na policję, do opieki społecznej. Empatia szeptała, pomóż mu teraz. Zrobiła coś, czego nigdy by się po sobie nie spodziewała. Wyciągnęła portfel. Masz, kup sobie coś do jedzenia. Znajdź ciepłe miejsce, powiedziała, wręczając mu dwa banknoty po 50 złotych. To była spora suma dla dziecka. Kamil patrzył na pieniądze, a potem na nią. W jego oczach pojawiły się łzy. Dziękuję, wyszeptał. Bardzo, bardzo dziękuję. Anna uśmiechnęła się smutno. Uważaj na siebie, powiedziała, a potem szybko wstała i odeszła. Nie spojrzała za siebie. Bała się, że gdyby to zrobiła, nie potrafiłaby go zostawić. Następnego ranka, gdy wchodziła do biura, poczuła dziwny niepokój. Wiedziała, że zrobiła coś, co było sprzeczne z polityką firmy. Globalny Fundusz Inwestycyjny nie tolerował żadnych interakcji z bezdomnymi czy ubogimi, szczególnie w pobliżu ich prestiżowej siedziby. Miało to zapewnić bezpieczeństwo i nieskazitelny wizerunek. Czuła, że jej akt dobroci może mieć konsekwencje. Niemal natychmiast po wejściu do swojego eleganckiego biura zadzwonił telefon. Sekretarka pana Marka Zielińskiego, dyrektora departamentu, wezwała ją na dywanik. Anna czuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Pan Marek Zieliński, mężczyzna w średnim wieku o aparycji bankowca, siedział za swoim ogromnym biurkiem z kamienną twarzą. Obok niego, na ekranie monitora, wyświetlał się zamarzany obraz z kamery zewnętrznej, na którym wyraźnie widać było Annę klęczącą przed małą postacią. Anna, proszę usiąść, powiedział pan Marek, a jego głos był lodowato spokojny. Anna usiadła, czując, jak serce wali jej w piersi. Wiedziała, że jest w tarapatach. Czy może mi pani wyjaśnić, co wydarzyło się wczoraj po południu, tuż przy naszym wejściu? Pan Marek wskazał na ekran. Anna przełknęła ślinę. Pomagałam dziecku, panie dyrektorze. Było głodne i mokre. Pomagała pani? A czy zdaje sobie pani sprawę, że to naruszenie naszej polityki bezpieczeństwa? Strefa wokół budynku jest monitorowana, aby zapewnić komfort i bezpieczeństwo naszym klientom i pracownikom.
Takie incydenty zakłócają porządek i psują nasz wizerunek, pan Marek mówił, jakby recytował podręcznik. To było tylko dziecko. Potrzebowało pomocy. Anna nie mogła powstrzymać złości w głosie. To nie jest pani rola, Anna. My zajmujemy się inwestycjami, nie działalnością charytatywną. Od tego są inne instytucje. Pani postępowanie było nieprofesjonalne i, co gorsza, stwarzało precedens. Gdyby każdy z nas zaczął pomagać każdemu bezdomnemu, mielibyśmy tu koczowisko. Pan Marek podniósł głos. Ale ja nie mogłam go tak zostawić. Anna próbowała bronić swojej decyzji. Mogła pani. I powinna była. Niestety, zarząd podjął decyzję, pan Marek odchylił się na krześle, a jego wzrok stał się zimny. Z uwagi na rażące naruszenie regulaminu firmy, z przykrością informuję, że pani umowa o pracę zostaje rozwiązana ze skutkiem natychmiastowym. Dziękujemy za dotychczasową współpracę. Słowa zawisły w powietrzu. Anna poczuła, jakby uderzyła ją fala. Zwolniona. Za akt dobroci. Całe jej poukładane życie, jej kariera, wszystko rozsypało się w jednej chwili. Wstała, ale nogi miała jak z waty. Zwolniona? Szepnęła. Tak. Proszę opróżnić swoje biuro do końca dnia. Ochrona będzie pani towarzyszyć. Anna nie powiedziała już ani słowa. Wyszła z gabinetu dyrektora Zielińskiego, czując na sobie ciężar każdego spojrzenia, każdego szeptu. W jej biurze, zbierając swoje rzeczy, czuła, jak twarda fasada, którą budowała przez lata, kruszy się. Lęk o przyszłość mieszał się z dziwnym poczuciem ulgi, a nawet cichej dumy. Została zwolniona, ale zrobiła coś dobrego. To było coś, czego pan Marek Zieliński nigdy nie zrozumiałby. Wychodziła z budynku po raz ostatni, niosąc karton z osobistymi drobiazgami. Strażnik dyskretnie szedł za nią. Poczuła smak gorzkiej ironii. Firma, dla której poświęciła lata, wyrzuciła ją na bruk za okazanie ludzkich uczuć. Ale w tym momencie, gdy patrzyła na wejście, gdzie dzień wcześniej siedział Kamil, nie czuła żalu do siebie. Poczuła coś, co było silniejsze niż zawód, poczucie misji. Musiała znaleźć Kamila. Musiała dowiedzieć się, co się z nim stało. To przestało być kwestią altruizmu, stało się kwestią osobistej sprawiedliwości. Przez następne dni Anna czuła się zagubiona w nowej rzeczywistości. Jej świat, dotąd tak uporządkowany, runął. Bez pracy, z ograniczonymi oszczędnościami, czuła się, jakby wpadła w pustkę. Ale myśl o Kamilu była jak kotwica, trzymająca ją na powierzchni. Nie mogła go tak zostawić. Jej pierwszym krokiem było więc poszukiwanie go.
Chodziła po okolicach biurowca, zaglądając w każdy zakątek, w którym mogło ukrywać się dziecko. Pytała przechodniów, sprzedawców w pobliskich sklepach. Nikt nie widział chłopca o jego opisie. Pewnego popołudnia, przechodząc obok miejskiej biblioteki, zauważyła go. Siedział na ławce przed wejściem, czytając jakąś starą książkę. Kamil. Wyglądał trochę lepiej niż ostatnio, ale nadal był samotny i zagubiony. Kamil? Anna podeszła ostrożnie. Chłopiec podniósł głowę. W jego oczach pojawiło się zdziwienie, a potem iskra nadziei. Pani? Tak, to ja. Pamiętasz mnie? Tak. Dała mi pani pieniądze. Kupiłem sobie jedzenie i koc uśmiechnął się lekko. Anna usiadła obok niego. Co tutaj robisz? Gdzie mieszkasz? Kamil spuścił wzrok. Ciocia Marta wygoniła mnie. Powiedziała, że jestem ciężarem. Czasem mieszkam u takiego pana, który zbiera puszki, ale on też często mnie bije. A teraz jestem tu. Lubię tu, bo jest ciepło i mogę czytać książki. Ale nie mogę tu spać. Serce Anny ścisnęło się boleśnie. Bije cię? Twoja ciocia cię wygania? Kamil pokiwał głową. Nikt mnie nie chce. Nieprawda. Ja cię chcę, słowa te wypłynęły z niej, zanim zdążyła się nad nimi zastanowić. Zaskoczyły ją samą. Pani? Zapytał Kamil, patrząc na nią z nadzieją. Tak, Kamil. Posłuchaj, jestem Anna. I chcę ci pomóc. Ale muszę wiedzieć wszystko. O twojej rodzinie, o tym, co się stało. Przez kolejne godziny Kamil opowiedział jej swoją historię. Jego rodzice zginęli w wypadku samochodowym rok temu. Trafił pod opiekę ciotki Marty, dalekiej krewnej, która szybko okazała się niegodna zaufania. Piła, zaniedbywała Kamila, często biła go i wyganiała z domu, by sam zarabiał na jedzenie, żebrząc. Jego ojciec, inżynier budownictwa, był kiedyś obiecującym pracownikiem, ale stracił wszystko przez nieudane inwestycje, które zdaniem Kamila były związane z dużą firmą, która wszystko zabrała. Anna słuchała z rosnącą złością. Ta duża firma brzmiała podejrzanie znajomo. A twój tata jak się nazywał? Zapytała Anna, czując, jak w jej umyśle coś zaczyna się układać. Nowak. Marcin Nowak, odpowiedział Kamil. Nazwisko Marcina Nowaka wywołało u Anny dreszcz. Wiedziała, że to nazwisko jest powiązane z jednym z największych skandali w globalnym funduszu inwestycyjnym kilka lat temu.
Były to inwestycje w grunty, które miały zostać przeznaczone pod budowę centrum handlowego, ale projekt upadł, a wielu drobnych inwestorów, w tym Nowak, straciło dorobek życia. W mediach mówiono o oszustwie. Anna pamiętała, że ówczesny zarząd umył ręce, a wszelkie śledztwa wyciszono. Czyżby jej były pracodawca był w to zamieszany? To, że straciła pracę za pomoc dziecku, którego rodzina została skrzywdzona przez jej byłą firmę, było zbyt potworną ironią. Kamil, posłuchaj mnie. Musimy to zgłosić. Musimy zapewnić ci bezpieczeństwo. Nie możesz tak żyć. Ale ja nie chcę iść do domu dziecka, Kamil wyszeptał, a jego oczy zaszkliły się. Tam jest zimno i są inni chłopcy, którzy biją. Nie, nie pójdziesz tam, powiedziała Anna stanowczo. Znajdziemy inne rozwiązanie. Ale na razie potrzebujesz bezpiecznego miejsca. Czy mogę cię zabrać do siebie? Kamil spojrzał na nią, a w jego oczach pojawił się cień nadziei. Naprawdę? Naprawdę, Anna uśmiechnęła się. To była szalona decyzja. Została bez pracy, a teraz chciała przygarnąć dziecko ulicy. Ale w głębi duszy czuła, że to jest słuszne. Jej serce zaczęło bić szybciej, ale tym razem nie ze strachu, lecz z nowo odkrytego celu. Anna zabrała Kamila do swojego niewielkiego mieszkania. Pierwsze dni były trudne. Kamil był wycofany, nieufny. Bał się każdego głośniejszego dźwięku, każdego nagłego ruchu. Ale Anna była cierpliwa. Gotowała dla niego ciepłe posiłki, kupiła mu nowe ubrania, pozwoliła mu czytać książki do woli. Po raz pierwszy od śmierci rodziców Kamil poczuł się bezpieczny. Anna zauważyła, że chłopiec, mimo swojego wieku i traumy, był niezwykle inteligentny i spostrzegawczy. Jego zainteresowanie liczbami i logiką zaskoczyło ją. Często widziała, jak Kamil analizuje peregani ze sklepu, szukając błędów w obliczeniach. Pani Anno, tu jest błąd, powiedział Kamil pewnego wieczoru, wskazując na fakturę za prąd. Tu jest 20 złotych za dużo. Oni policzyli podwójnie opłatę za przesył, widzi pani? Anna spojrzała, a potem na Kamila z podziwem. Masz rację, Kamil. To niezwykłe, jak szybko to zauważyłeś. Nie każdy dorosły BY to dostrzegł. Kamil wzruszył ramionami. Tata uczył mnie patrzeć na liczby. Mówił, że liczby nigdy nie kłamią. Ale ludzie kłamią. Słowa chłopca uderzyły Annę. Ludzie kłamią. Tak jak ci z Globalnego Funduszu Inwestycyjnego, którzy ukryli prawdę o sprawie ojca Kamila. W jej umyśle narodził się plan. Szalony, ryzykowny, ale jedyny, który mógł zapewnić sprawiedliwość i bezpieczną przyszłość dla Kamila.
Musiała to zrobić nie tylko dla niego, ale i dla siebie, by odzyskać godność, którą odebrano jej, gdy została zwolniona. Anna zaczęła spędzać godziny na przeglądaniu starych artykułów prasowych, raportów finansowych i dokumentów dotyczących sprawy Marcina Nowaka. Wykorzystała swoje umiejętności analityczne, by drążyć głębiej. Z czasem zaczęła dostrzegać luki, nieścisłości, a w końcu dowody na to, że globalny fundusz inwestycyjny, a zwłaszcza jego ówczesny zarząd, mógł być zamieszany w oszustwo na dużą skalę. Odkryła, że Marcin Nowak próbował ujawnić nieprawidłowości, zanim zginął w wypadku. Czy to był wypadek? Czy to było coś więcej? Coraz bardziej utwierdzała się w przekonaniu, że zwolnienie jej, ten drobny incydent, był częścią większego problemu, maskowania nieuczciwych praktyk. Pewnego dnia Kamil, siedząc obok niej, rysował w zeszycie. Podszedł do niej z jednym z rysunków. Był to skomplikowany wzór z liczbami i symbolami. Co to jest, Kamil? Zapytała Anna. To mapa. Tata mi ją dał. Mówił, że to jest najważniejszy skarb, ale nie rozumiem, co oznacza. Powiedział, że tylko ktoś, kto rozumie liczby, znajdzie drogę do prawdy. Anna wzięła rysunek. Były to schematy finansowe, wzory, o których istnieniu wiedzieli tylko nieliczni eksperci. Wśród nich dostrzegła dziwny ciąg liczb, który przypominał ukryty kod. Zrozumiała, że ojciec Kamila, Marcin Nowak, zostawił synowi coś, co mogło być kluczem do prawdy. To było genialne. I przerażające. Ten kod musiał prowadzić do dowodów. Pewnego wieczoru Anna usłyszała dzwonek do drzwi. Otworzyła, a na progu stała pani Elżbieta Wójcik, była koleżanka z Globalnego Funduszu Inwestycyjnego, osoba, którą Anna uważała za chłodną i zdystansowaną. Anna, musimy porozmawiać, powiedziała pani Wójcik, a w jej głosie słychać było niepokój. O czym? Zapytała Anna, zaskoczona jej wizytą. O tym, co robiłaś. Wiem, że szukałaś informacji o sprawie Nowaka. Nie powinnaś. To niebezpieczne. Anna wpuściła ją do środka. Skąd wiesz? Pani Wójcik westchnęła. W globalnym funduszu plotki szybko się rozchodzą. Dyrektor Zieliński, on panicznie boi się, że ktoś coś odkryje. A ty byłaś jego najlepszą analityczką. Wiedział, że jesteś sprytna. Coś jest na rzeczy, prawda? Zapytała Anna, patrząc jej w oczy. Pani Wójcik skinęła głową. Dużo więcej, niż ci się wydaje. Marcin Nowak, on naprawdę miał dowody na gigantyczne oszustwa w firmie. Na pranie brudnych pieniędzy, na lewe inwestycje, które zrujnowały tysiące ludzi. Chciał to ujawnić. Ale ktoś go uciszył. Jego wypadek był zbyt wygodny. I to nie był jedyny taki wypadek. Bałam się mówić, bo miałam rodzinę na utrzymaniu. Ale ty nie masz już nic do stracenia.
Słowa pani Wójcik potwierdziły najgorsze obawy Anny. Marcin Nowak nie zginął przypadkowo. Został zamordowany. A globalny fundusz inwestycyjny był w to zamieszany. Anna poczuła dreszcz. To nie była już tylko sprawa o sprawiedliwość dla Kamila. To była walka o prawdę i życie. Następnego dnia Anna zabrała Kamila do parku. Chłopiec bawił się na placu zabaw, a ona obserwowała go, czując ciężar odpowiedzialności. Pani Anno, mogę panią o coś zapytać? Kamil podszedł do niej. Pewnie, Kamilku. Pani jest jak moja mama. Czuję się z panią bezpieczny. Ale czy pani też mnie zostawi? Czy pani też zniknie? W jego oczach pojawił się strach. Anna objęła go mocno. Nigdy, Kamil. Nigdy cię nie zostawię. Obiecuję. Jej głos drżał. Wiedziała, że ta obietnica będzie wymagała od niej odwagi, której nigdy nie sądziła, że ma. Musiała chronić Kamila. Musiała ujawnić prawdę. Cena mogła być wysoka, ale nie miała wyboru. To był punkt bez powrotu. Anna zaczęła gromadzić wszystkie możliwe dowody. Wykorzystała swoją wiedzę z zakresu finansów, by rozszyfrować mapę Marcina Nowaka. Okazało się, że skarby, o których mówił ojciec Kamila, to były ukryte pliki cyfrowe, zarchiwizowane na starym serwerze w biurze adwokackim, z którym współpracował Nowak. Były tam kopie tajnych dokumentów, nagrania rozmów, e-maile, które obciążały zarząd Globalnego Funduszu Inwestycyjnego. Były to dowody na oszustwa finansowe, pranie brudnych pieniędzy, a nawet zlecenia uciszenia niewygodnych świadków, w tym najprawdopodobniej Marcina Nowaka. Zrozumiała, że nie może działać sama. Potrzebowała pomocy prawnika i dziennikarza. Przypomniała sobie o pani mecenas Ewie Szymańskiej, adwokatce, która swego czasu zajmowała się sprawami finansowymi i miała reputację niezwykle uczciwej. Z kolei w mediach Anna znała dziennikarza śledczego Tomasza Witkowskiego, który często pisał o aferach gospodarczych. Pani mecenas Szymańska? Anna zadzwoniła do niej, czując nerwy. Nazywam się Anna Kowalska. Pracowałam w Globalnym Funduszu Inwestycyjnym. Mam informacje, które mogą dotyczyć morderstwa i ogromnego oszustwa finansowego. Pani mecenas zgodziła się na spotkanie. Anna zabrała ze sobą Kamila. Chciała, żeby prawniczka zobaczyła, dla kogo walczy. Kamil, początkowo onieśmielony, szybko zdobył sympatię pani mecenas, opowiadając o swojej mapie i o tym, jak jego tata uczył go patrzeć na liczby.
Po przedstawieniu wszystkich dowodów, które udało jej się zebrać, pani mecenas Szymańska była wstrząśnięta. Aniu, to jest gigantyczna sprawa. To może zniszczyć nie tylko globalny fundusz inwestycyjny, ale i poważnie zaszkodzić reputacji całego sektora. Grozi nam ogromne niebezpieczeństwo. Ci ludzie nie cofną się przed niczym, żeby to ukryć. Wiem. Ale nie mogę tak tego zostawić. Kamil zasługuje na sprawiedliwość, na bezpieczną przyszłość. Jego ojciec, on był moim pierwszym sygnałem, że w firmie dzieje się coś złego, choć wtedy nie miałam pojęcia jak dużo. Jestem winna jego pamięci. Zgoda. Ale musimy grać ostrożnie. Najpierw zabezpieczymy Kamila. Potem uderzymy w nich z całą siłą. Pani mecenas Szymańska skontaktowała się z sądem rodzinnym, przedstawiając dowody na zaniedbania ciotki Marty. Jednocześnie Anna umówiła spotkanie z Tomaszem Witkowskim. Dziennikarz, widząc wagę dowodów, zgodził się na współpracę, ale nalegał na ostrożność. Musimy uderzyć mocno i szybko. Jeśli zarząd Globalnego Funduszu dowie się, co macie, zanim to opublikujemy, jesteście skończeni. Anna, wspierana przez panią mecenas i Tomasza, podjęła odważną decyzję. Opublikowała wszystkie dowody na specjalnie stworzonej platformie, jednocześnie udostępniając je Tomaszowi Witkowskiemu, który przygotował serię artykułów na pierwszych stronach gazet. Ujawniono oszustwa finansowe, zbrodnie i powiązania z polityką. Pan Marek Zieliński i inni członkowie zarządu byli centralnymi postaciami tej afery. Anna ujawniła również, że została zwolniona za pomoc dziecku, którego ojciec zginął, próbując ujawnić prawdę o tej samej firmie. To nadało sprawie osobisty i dramatyczny wymiar. Reakcja była natychmiastowa. Media wybuchły. Prokuratura wszczęła śledztwo. Pan Marek Zieliński, wściekły, próbował zdyskredytować Annę, nazywając ją rozgoryczoną byłą pracowniczką, która mści się za zwolnienie. Ale dowody były zbyt mocne. Dokumenty, nagrania, zeznania, które pani mecenas Szymańska pomogła jej zebrać, były niepodważalne. Kamil, choć z początku przestraszony medialnym zgiełkiem, zaczął rozumieć, że Anna walczy o sprawiedliwość dla jego taty. W jednym z wywiadów, udzielonym Tomaszowi Witkowskiemu, Kamil, ze swoją dziecięcą szczerością, opowiedział o mapie taty i o tym, jak Anna mu pomogła. Pani Ania jest moją bohaterką, powiedział. Ona nie bała się prawdy. Globalny Fundusz Inwestycyjny pogrążył się w chaosie. Dyrektor Zieliński i kilku innych członków zarządu zostało aresztowanych pod zarzutem oszustw finansowych, prania brudnych pieniędzy i współudziału w morderstwie. Sprawa ojca Kamila została ponownie otwarta. To był szczyt konfrontacji. Anna patrzyła na to wszystko z mieszanką ulgi i wyczerpania. Udało się. Kulminacyjnym punktem był proces sądowy. Anna zeznawała jako kluczowy świadek, przedstawiając swoją analizę i opisując, jak odnalazła ukryte dowody.
Kamil, choć zbyt młody, by zeznawać w pełni, napisał list do sądu, w którym opisał, jak Anna stała się dla niego nadzieją i że czuje się bezpieczny tylko przy niej. Jego dziecięce, wzruszające słowa zostały odczytane w sądzie, budząc powszechne wzruszenie. Pani mecenas Szymańska z gracją i determinacją prowadziła sprawę, udowadniając winę oskarżonych. Werdykt nadszedł po długich tygodniach. Pan Marek Zieliński i jego wspólnicy zostali uznani za winnych. Skazano ich na wieloletnie wyroki więzienia. Oszuści poniesieli konsekwencje, a prawda o śmierci Marcina Nowaka ujrzała światło dzienne. Była to ogromna ulga. Anna siedziała na sali sądowej, trzymając dłoń Kamila. Jej oczy były pełne łez, ale tym razem były to łzy ulgi i zwycięstwa. Tego samego dnia, po wyroku, sąd rodzinny podjął decyzję o przyznaniu Annie Kowalskiej pełnej opieki prawnej nad Kamilem Nowakiem. To było oficjalne. Anna została prawną opiekunką chłopca, którego uratowała z ulicy. W tym momencie wszystkie poświęcenia, wszystkie ryzyka wydawały się warte. Czuła, że jej serce jest pełne. Nie była już tylko analitykiem finansowym, była rodziną. Życie Anny i Kamila zaczęło się na nowo. Anna, choć straciła pracę w korporacji, znalazła nowe powołanie. Wykorzystując swoje unikalne umiejętności analityczne i nowo odkrytą pasję do sprawiedliwości społecznej, założyła własną organizację non-profit, Fundację Prawda w Liczbach. Jej celem było wspieranie osób pokrzywdzonych przez korporacyjne oszustwa i niesprawiedliwości, a także zapewnianie pomocy dzieciom znajdującym się w trudnej sytuacji. Pani mecenas Szymańska została członkiem zarządu fundacji, a Tomasz Witkowski, jako niezależny doradca, pomagał w nagłaśnianiu spraw. Kamil rozkwitł pod opieką Anny. Poszedł do szkoły, gdzie szybko okazało się, że jest niezwykle zdolnym uczniem, szczególnie w matematyce. Jego dziecięca mądrość i spostrzegawczość często zaska Annę. Nigdy więcej nie musiał się bać. Miał dom, miłość i bezpieczeństwo. Anna codziennie widziała w nim odbicie Marcina Nowaka, ale także jego własny, wyjątkowy blask. Pani Anno, powiedział Kamil pewnego wieczoru, gdy siedzieli razem, oglądając film. Dziękuję. Za wszystko. Za to, że mnie pani uratowała. Za to, że mnie pani nie zostawiła. Anna pogłaskała go po włosach. To ja dziękuję tobie, Kamilku. Ty też uratowałeś mnie. Pokazałeś mi, co w życiu jest naprawdę ważne. Bycie zwolnioną to była najlepsza rzecz, jaka mogła mi się przydarzyć. Dzięki temu odnalazłam siebie. Odnalazłam ciebie.
Kamil uśmiechnął się, przytulając się do niej. Był to uśmiech dziecka, które znalazło swoje miejsce na świecie. Przez lata Fundacja Prawda w Liczbach pomogła setkom ludzi. Anna stała się głosem dla tych, którzy stracili nadzieję. Nigdy nie zapomniała o swoim korporacyjnym życiu, ale teraz wiedziała, że jej prawdziwa wartość leży w sercu, a nie w stanie konta. Widziała, jak Kamil rośnie, stając się mądrym i współczującym młodym człowiekiem. Ich więź stała się nierozerwalna, zbudowana na fundamencie trudnych doświadczeń, ale umocniona bezwarunkową miłością. Historia Anny i Kamila była świadectwem, że prawdziwa sprawiedliwość i miłość mogą narodzić się w najbardziej nieoczekiwanych okolicznościach, a jeden akt dobroci może zmienić całe życie, i to nie tylko tego, kto pomoc otrzymuje, ale i tego, kto ją niesie. Przyszłość rysowała się jasno, pełna nadziei i nowych wyzwań, które podejmą razem, jako prawdziwa rodzina.